Muchołówka amerykańska, 10 ciekawostek. I oczywiście nie jest to roślina, która w naturalny sposób występuje na terenie naszego kraju, na terenie Polski, tylko że jest to roślina, która jest rośliną doniczkową, dosyć często spotykaną u nas. Jako taka ciekawostka, czy też jako roślina, która bardzo ciekawie wygląda. No ale może przejdźmy do pierwszej ciekawostki i dotyczy ona właśnie tego, że w warunkach naturalnych ona rośnie w Ameryce Północnej, na wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych, na terenie stanów Karolina Północna i Południowa. Tam jest jej naturalne siedlisko, tylko że oczywiście właśnie ze względu na to, czym jest, czyli rośliną mięsożerną, oraz ze względu na to, jak wygląda, jest hodowana jako właśnie roślina ozdobna, roślina doniczkowa w wielu miejscach na świecie. I chociaż ona tam nie dziczeje, nie staje się elementem środowiska naturalnego, jako na przykład gatunek inwazyjny, to jednak należy pamiętać, że ona jest wprowadzana niejako na inne kontynenty na całym świecie. No ale oczywiście w odpowiednich, bezpiecznych dla niej warunkach. Druga ciekawostka dotyczy tego, że w naturze występuje ona na terenach bagnistych, na terenach, gdzie jednak brakuje wielu substancji, składników znajdujących się na przykład w glebie, które są jej potrzebne, żeby mogła normalnie funkcjonować, żeby mogła po prostu rosnąć i żyć. Tego jej brakuje w tych warunkach, w których naturalnie żyje, co przekłada się na to, że wykształciła właśnie tą mięsożerność, której głównym celem jest to, żeby dostarczyć głównie azotu oczywiście, ale też tych substancji, które są jej potrzebne do funkcjonowania. Więc z powodu braku tego, co potrzebuje wokół niej, po prostu zdobywa to w zdecydowanie inny sposób. I trzecia ciekawostka, jeśli chodzi o to, że łapie te owady, pajęczaki i w ten sposób zdobywa te substancje, o których mówiłem w punkcie drugim, potrzebne do jej istnienia, to nie jest to jedyne jej źródło pożywienia, może tak to nazwijmy, ponieważ ona może prowadzić fotosyntezę. To nie jest tak, że w przypadku muchołówki amerykańskiej te na przykład owady są jedynym źródłem tych substancji, tych składników, które potrzebują, żeby istnieć. Nie. One potrafią prowadzić procesy fotosyntezy. O tym warto pamiętać, że jednak jest to roślina niepozbawiona tej możliwości, tej funkcji i ona jest tym głównym elementem, jeśli chodzi o jej przetrwanie. A ta mięsożerność oczywiście jest dodatkiem, ale dodatkiem, który jest bardzo potrzebny. No ale tutaj o tym wiemy. Kiedyś zajmiemy się ogólnie roślinami tego typu.
I porozmawiamy o tych różnych strategiach, różnych potrzebach, które doprowadziły do tego, że one w taki dosyć specyficzny sposób zdobywają rzeczy potrzebne im do życia. Jeśli chodzi o czwartą ciekawostkę, to są to liście pułapki. I gdy spojrzymy na te liście, to mamy ogonki, które prowadzą fotosyntezę, takie zielone elementy. Niektórzy nazywają, że mają taki sercowaty kształt, zakończone tym liściem właściwym, czyli takimi blaszkami, które właśnie są tymi liściami pułapkami, które się zamykają. I to odbywa się bardzo szybko, nawet w czasie poniżej 1 sekundy. I tak, wnętrze tych blaszek jest czerwone, na krawędziach jest taki śluz i to ma zwabić do środka na przykład owada. Ponieważ tutaj mówimy o tym, że kolor bardzo rzucający się w oczy, sam jestem reprezentantem kogoś, kto w tym kolorze Wam się pokazuje. Przepraszam, ale znowu wlazłem w mrowisko. To znaczy, tu nie ma chyba mrowiska, tylko te mrówki tutaj się jakoś losowo pojawiają przy niektórych nagraniach. I odpowiedni kolor, odpowiedni śluz, który ma zapach, ma zwabiać te owady. I właśnie te blaszki mają wygląd bardzo taki dla owadów atrakcyjny. I mamy tutaj po 3 włoski czuciowe na każdej z tych dwóch blaszek. Jeśli jeden z nich w krótkim czasie zostanie dwukrotnie ruszony, to ona się zamyka w czasie mniejszym niż ta jedna sekunda. Albo gdy dwa takie różne włoski zostaną poruszone w czasie mniejszym niż 20-30 sekund. Ta pułapka się po prostu zamyka. I na końcach tych blaszek są takie rzęski. One są czymś, co ma uniemożliwić wyjście. Po prostu ona się zamyka, te rzęski się na siebie zachodzą i tak, jeśli ten owad jest mniejszy, to jest w stanie się wydostać. Co oczywiście dla rośliny oznacza, że w ciągu 10-12 godzin ona się otworzy. Po prostu zbyt mały owad to się nie opłaca produkować tych wszystkich rzeczy, które strawią go, to jest nieopłacalne. Mniejszy zysk niż poniesione koszty. Ale kiedy dojdzie do zamknięcia, ten owad się w środku rusza, wtedy oczywiście rozpoczynają się procesy trawienne. A kiedy mówimy o właśnie tym, że ta roślina oczywiście już coś złapała, to może pomówmy w piątej ciekawostce, czym żywią się muchołówki. I są to owady i pajęczaki. Tylko że w przeciwieństwie na przykład do rosiczki, tutaj ta strategia jest raczej nastawiona głównie na owady naziemne, na te większe owady. Te pułapki zamykające się mogą uwięzić większe owady, większe ofiary, żeby się nie wydostały. W przypadku na przykład rosiczki, która przecież jest spokrewniona z muchołówką i to właśnie najprawdopodobniej z tego typu roślin wyewoluowała muchołówka, ale o tym też kiedyś porozmawiamy. I tak, o hodowli muchołówek też kiedyś porozmawiamy, może nawet niedługo. Może nie jestem zbyt dobrym tutaj przykładem, ponieważ moje muchołówki przetrwały ze mną 2-3 lata, no ale tłumaczę to sobie tym, że gdy je nabywałem, to już miały pewien określony wiek. Więc tutaj wystarczy znaleźć wytłumaczenie. Ale wracając do tego, czym żywią się te muchołówki, to tutaj dzięki tym liściom pułapkom one mogą łapać większe owady niż rosiczka, do której musi się coś przylepić, no tak to nazwijmy, i nie może być zbyt duże, żeby się uwolnić. I gdy mowa o to, czym żywią się w naturze, to dotarłem do informacji, że ten udział wygląda w ten sposób. To 1/3 tego pożywienia to mrówki, około 30% to pająki, 10% chrząszcze, 10% koniki polne i mniej niż 5% to owady latające. Więc tutaj warto powiedzieć, że tu głównie muchołówka amerykańska jest nastawiona na owady większe, na owady, które dostarczą jej więcej tych substancji, tych składników, które są im potrzebne, jej są potrzebne, im są potrzebne, roślinom, nie odmieniajmy. A te przecież rośliny naziemne, mrówki, koniki polne, chrząszcze, no, mogą być większe. Więc ten udział tych owadów latających no, może zaskakiwać, że jest tak niewielki. Po prostu inna strategia, inne skoncentrowanie się na innych źródłach pożywienia. Szósta ciekawostka to może odmiany. Jest to gatunek monotypowy, to jest jedyny przedstawiciel tych muchołówek, ta muchołówka amerykańska. Tylko że oczywiście my jako ludzie, dążąc do tego, żeby no, te muchołówki były albo większe, albo inaczej ubarwione, albo wyglądały troszkę inaczej, stworzyliśmy oczywiście, wyhodowaliśmy w sposób sztuczny ponad, czy też około 400 gatunków. Gatunków różniących się właśnie wyglądem, kształtem troszkę. Tu zrobiono dużo, żeby po prostu je urozmaicić. Tak, dla wielu osób ta muchołówka nie jest wystarczająco ciekawa, więc powstało około czy ponad 400 gatunków, które różnią się wieloma rzeczami, tak żeby były bardziej atrakcyjne, jeśli chodzi o bycie roślinami ozdobnymi, czy też takimi roślinami, które trzymamy ze względów takich jako ciekawostkę. Siódma może ciekawostka, to jeśli chodzi o to, jak pozyskiwane są nowe muchołówki, to mogą być z nasion, czy też dzielenie się tej rośliny z tej podziemnej niby cebulki, może tak to nazwijmy, ale też można je pozyskiwać i najczęściej chyba w hodowli tak to wygląda za pomocą in vitro. Tak, tutaj o tym też porozmawiamy kiedyś. Tu tych tematów robi się milion, tylko że no ciężko z tym wszystkim nadążyć i nie wiem, czy się to będzie w ogóle oglądało. To jest ta jedna z tych form tego hodowania muchołówki, tkanki tej rośliny właśnie w taki sposób troszkę ciekawy, tak to może nazwijmy. Ósma ciekawostka. Może już przejdźmy od tego, jak pojawiają się nowe muchołówki. Nie jest to tak fascynujące, chociaż według niektórych może jest, jak w przypadku na przykład ptaków czy też zwierząt. I jeśli chodzi o muchołówki, to one najczęściej tworzą taką rozetę z 4-7 liści. Te liście już omawiałem, mają do 10 cm. Jest to taka zielona, płaska łodyga, która może prowadzić proces fotosyntezy, która prowadzi proces fotosyntezy, zakończona tymi liściami, pułapkami. I w przypadku tych liści, tych pułapek, nie dopowiedziałem w punkcie czwartym, że one najczęściej mogą zamknąć się 2-4 razy, niekiedy nawet tylko raz i one no, niestety przestają istnieć, ponieważ no, wyczerpią ten swój czas, już nie mogą się więcej razy zamknąć i przeprowadzić trawienia, no ale mogą na ich miejsce być nowe. I jeśli zobaczymy jednak roślinę, która ma więcej liści, to nie jest to pojedynczy egzemplarz, tylko kolonia, która powstała z rośliny, która uległa podziałowi pod ziemią. Więc pojedyncza roślina to właśnie te 4 do 7 liści zakończonych, to znaczy łodyg i liści pułapek. Jednak kiedy mamy roślinę, gdy tego jest więcej i często się to zdarza, to dopiero fajnie wygląda, to mamy taką kolonię z kilku podzielonych osobników. Kolejna ciekawostka to długość życia, ponieważ muchołówka w odpowiednich warunkach może żyć nawet do 30 lat. Dlatego, tak jak powiedziałem wcześniej, ja sobie tłumaczę te moje muchołówki, które przeżyły te kilka lat, tym, że jednak jest to roślina, która musiała mieć już swoje lata. No, pozwólcie mi, żebym sobie to tak wytłumaczył. Ale tutaj są to rośliny, które mogą być z nami przez długi czas. Oczywiście pamiętajcie, że jeśli kupujemy muchołówkę, to ona już najczęściej kilka lat ma za sobą. Tutaj nie jestem specjalistą, ilu letnie muchołówki kupujemy, ale że zanim się rozwinie, to też trwa. Tylko że było nie było, nawet ponad 20 lat możemy ją hodować. Kiedy są odpowiednie warunki, no nie zawsze jest to takie proste, jak widać na przykładzie moim. Chociaż może tu nie jestem reprezentatywnym, ale roślina, która jest naprawdę długoletnią byliną.
Następną rzeczą, którą warto wiedzieć, jest to, że jeśli chodzi o to trawienie, to ono jest kontrolowane przez hormon, przez kwas jasmonowy. Co ciekawe, u roślin niemięsożernych ten sam hormon odpowiada na przykład za rozpoczęcie procesu produkcji substancji, które mają odstraszyć jakieś zagrożenie, toksyn czy też innych substancji, które po prostu mają zniechęcić na przykład jakiegoś owada czy jakieś zwierzę przed zjedzeniem, zniszczeniem tej rośliny. Tak, rośliny potrafią się komunikować za pomocą związków chemicznych. Potrafią wytwarzać substancje, i nie mówię tutaj o muchołówce, które odstraszają i które mogą być szkodliwe. To też bardzo ciekawy temat. Ale oczywiście jeśli chodzi o ten kwas jasminowy, to on to kontroluje i dzięki temu, że na przykład ten chrząszcz, mrówka porusza się właśnie w tym liściu pułapce, aktywizowane są później gruczoły trawienne. Tu może nie będę zanudzał i udawał, że znam te wszystkie nazwy, które dotyczą tych wszystkich substancji, tych procesów, które się tam odbywają. Ważne jest to, że to trawienie trwa do około 10 dni. I później na zewnątrz, później ten liść, pułapka się otwiera, oczywiście jeśli ma jeszcze na to szansę, i może ponownie dojść do procesu oczywiście złapania kolejnej ofiary. Może ostatnia, 10. ciekawostka i tutaj powiem o tym, że jeśli chodzi o to bycie rośliną doniczkową, tutaj nie ma większych problemów. One są bardzo popularne, one nie mają żadnych problemów, one świetnie sobie radzą, ale jeśli spojrzymy na naturalne miejsce występowania, to te rośliny zaczynają mieć problemy. Te ich naturalne siedliska są zmieniane, są likwidowane. Co ciekawe, na przykład pożary, które co kilka lat, które na tych terenach też się, choć są to tereny bagniste, odbywały, one pomagały tym rosiczkom. Teraz te pożary są kontrolowane. Pamiętajmy, że one pomagały tym roślinom w ten sposób, że potrafiły eliminować inne rośliny, inne krzaki, które oczywiście zagłuszały czy też uniemożliwiały istnienie tym roślinom. Osuszanie i masa innych rzeczy, które doprowadzają do tego, że w naturalnym środowisku ta roślina zaczyna mieć problemy. I o ile w przypadku tych funkcji ozdobnych występowania na całym świecie jest ok, o tyle w tym naturalnym środowisku może być gorzej. Ok, kończmy. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście, oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, polecacie. Zapraszam na moje inne kanały, na przykład kanał, gdzie mówię o psach i kotach. I oczywiście macie doświadczenie z muchołówkami, macie jakieś doświadczenie z tego typu roślin, z tego rodzajami roślin, nie wiem jak to powiedzieć. Zapraszam do sekcji komentarzy i bardzo Wam dziękuję za te komentarze, za to, że oglądacie, za to, że jesteście. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.